Dzień dobry Państwu, witam w oficjalnym powrocie na YouTube'a. Tak dawno nie nagrywałem, że nawet już Arcydolt szybciej wrócił na YouTube'a ode mnie. Proszę Państwa, normalnie bym nie nagrywał tego filmu, gdyby nie sytuacja sytuacja, która się wydarzyła, że sobie normalnie wchodzę na Instagram a tam patrzę i widzę coś niesamowitego. Jakiś człowiek uz uzbierał 263 puszki Pringlesów na oficjalnej stronie Pringles i ogłaszają, że jest to rekord świata. No niesamowite. No i tak sobie myślę, że ja też trochę tych puszek mam. I w sumie nie wiem ile tego mam, i tak se myślę, czy Ziemniok nie jest przypadkiem rekordzistą świata. Zawsze se myślałem, że fajnie byłoby pobić jakiś rekord. No, i wygląda na to, że trafiła nam się super świetna okazja do tego. No dobrze, w takim razie chodźmy to policzyć. A jeśli wierzysz, że uda nam się pobić rekord świata, zostaw proszę subskrypcję. Lecimy po 2000 subskrypcji. Tak jest. Nie przysłyszeliście się. Lecimy po 2000 subskrypcji. Komu, kogo zadowala ten tysiąc? Każdego, ale 2000, tysiące wyobraźcie sobie Lecimy, liczymy I teraz, i teraz proszę państwa przechodzimy to, do pobijania rekordu świata Pringlesy mam tutaj Pringlesy mam tutaj Pringlesy mam tutaj Pringlesy są też tutaj Ale żeby nie było tak łatwo To Pringlesy są też tutaj Dobra ja to policzę tak, że tutaj 3 na 3 to jest 9

Teraz przechodzimy tu 64, 65, 6, 7, 8, 9, 71, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenast, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. Razem to jest czterdzieści dwa. Czterdzieści dwa plus osiemdziesiąt siedem daje sto dwadzieścia dziewięć.

4, 5, 6. No dobra, idzie całkiem dobrze. I teraz, proszę Państwa, teraz brakuje yy, 100 puszek i będziemy mieć rekord świata. Czy będzie tutaj w tej szafce? Zobaczymy. Wyciągamy Pringlesy. A jajaj, tutaj widzę, że kiedyś jak zbierałem to, wyrywałem te tutaj. Yy, ten papierek biały No ale dobra, mam nadzieję, że mi to zaliczą. Yy, więc tak skończyliśmy na 167, 168, 169 yy, i 170. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 181 2 3 4 5 6 7 8 9

To jest koniec Nie wiem czy czegoś jeszcze ominąłem Nie udało się pobić rekordu świata Jednak są lepsi zbieracze Pringlesów ode mnie A czytałem, że dla rekordisty świata rozdają złoty, złotą puszkę Pringlesów Chciałem taką mieć w kolekcji, no niestety to chyba nie dla mnie. Będę musiał się chyba zacząć, zająć czymś innym. Chyba skończę jak ten ziemniak, kolekcjonując opakowania po lejsach, czy nie wiem. Przy Państwa. To jeszcze nie koniec. Mam y z 200 ile tam było nie pamiętam już. zawiodłem się ale do ale, ale do rekordu w sumie to niewiele brakuje więc jeśli macie jakieś puszki po pringlesach to wysyłajcie do mnie będę za, będę wdzięczny no i może jeszcze kiedyś Spróbujemy yy, pobić ten rekord. Dostawcie subskrypcję, łapkę w górę, żeby mnie pocieszyć, bo Aj. myślałem, że mam tro trochę więcej. Nie wiem, może gdzieś jeszcze mam, ale. No, no niestety. Do widzenia. Do widzenia.